Tragiczny wypadek w centrum Lizbony. Dziesiątki ludzi w szoku po wypadku kolejki linowo-terenowej Gloria, jednej z największych atrakcji turystycznych miasta. W środę późnym popołudniem wagoniki kolejki wypadły z szyn między dzielnicami Baixa i Bairro Alto, uderzając w budynek. W wyniku zdarzenia śmierć poniosło co najmniej 10 do 15 osób, a kilkadziesiąt zostało rannych, wielu w stanie ciężkim. Na miejscu natychmiast pojawiły się służby ratunkowe. W akcji bierze udział około 70 funkcjonariuszy, strażaków, policjantów i ratowników medycznych. Pojazd został całkowicie zniszczony, a sytuacja wymagała ścisłej współpracy wszystkich służb ratunkowych. Przyczyny wypadku nie są jeszcze znane. Wstępne ustalenia wskazują, że tragedia mogła być spowodowana zerwaniem liny kolejki. Lokalne media informują, że wśród ofiar są również cudzoziemcy. Kolejka Gloria codziennie przewozi turystów i mieszkańców, oferując malownicze widoki Lizbony. Wypadek wstrząsnął całym miastem. Portugalskie władze wszczęły śledztwo, a burmistrz Lizbony Carlos Moedas ogłosił żałobę dla ofiar tego dramatycznego zdarzenia.